Dzień dobry. Dzisiaj będę nudzić, marudzić i molędzić na temat o starych babach. Nie wiem, skąd mi się to wzięło. Jakoś tak mnie zabolało chyba ostatnio kilka rzeczy, które usłyszałam i postanowiłam do nich się odnieść. Nawet sobie zrobiłam notatki. Mam nadzieję, że nie będę z tych notatek czytać. Nagrywam teraz na nowym moim mikrofonie i mam nadzieję, że robię to z dobrej strony. Tak. Stara baba jest takie pojęcie i zastanowiło mnie, któż to wymyślił i po co. Czy to wymyśliły młode kobiety, żeby podkreślić swoją atrakcyjność i odsunąć te stare baby w kąt? Czy to może wymyślili zazdrośni mężczyźni, którzy zauważyli, że stare baby są mądrymi babami też. I ta mądrość może nie dla wszystkich jest wygodna. Oczywiście nie generalizuję, nie mówię tu o wszystkich młodych kobietach i wszystkich młodych mężczyznach, a tylko, znaczy nie młodych mężczyznach, nie o wszystkich młodych kobietach i nie o wszystkich mężczyznach myślę, bo nie lubię generalizowania, tylko o niektórych, tych właśnie, którzy używają tego określenia z taką wyraźną pogardą. Ja pragnęłabym uczynić pojęcie starej baby takim pojęciem pozytywnym, żeby to się kojarzyło właśnie z osobą mądrą i fajną. Jakie znamy powiedzonka związane ze starymi babami? Jest ubierać się jak stara baba. No to taki specyficzny jakiś tam, załóżmy, jest to styl ubierania. Nie wiem dokładnie, mam to w sumie tak, mogę się ubierać jak stara baba. Nie przeszkadza mnie to. I można też pachnieć jak stara baba, czy śmierdzieć. Tak zwane perfumy kościółkowe, kiedyś zmieszane z zapachem naftaliny. Powiem, że perfumy takie starobabowe znalazłam niedawno w sklepie Action. To są perfumy Marusia i powiem Wam, że bardzo mi się podobają i chyba sobie wkrótce zakupię. Mam ogromną kolekcję perfum, więc zastanawiam się nad każdym zapachem, nad każdym zakupem perfumiarskim, ale na to się może skuszę. Tu jeszcze może takie jest ogólne, nie wiem, to taki trend może bardziej niż pojęcie, że niektórzy mężowie porzucają żony, gdy stają się starymi babami, na rzecz bab młodszych. Szczególnie jest to popularne wśród artystów.
i tak zwanych elit. Niedawno oglądałam u Magdy Mołek taki wywiad z elitarnym łobuzem, który mieszka w Konstancinie. To jest takie miejsce, w którym mieszkają elity. I tam okazuje się, że w tym Konstancinie jest to bardzo popularne takie rozwodzenie się, ale jest to robione w sposób dyskretny i te stare baby później nie obnoszą się z tym, że zostały same. Być może dostają pieniądze. Powiem, że w niektórych sytuacjach pieniądze są lepsze niż jakiś taki mąż niestabilny i niepewny. W Polsce też niedawno było głośno o wokaliście Skibie, który też poszedł z tym trendem elitarnym i zrezygnował ze starej baby swojej żony na rzecz młodej laski. Z tym, że to nie był rozwód z klasą, bo głośno o tym mówiono i krytykowano zarówno tę panią, która wyrwała tego Skibę, znaczy ją krytykowano, a żona dostała wyrazy współczucia. Ale powiem tak szczerze, że określenie starsza kobieta brzmi jeszcze gorzej niż stara baba. Nawet Tomasz Raczek, pamiętam, taki Tomato, który prowadził w którymś odcinku, powiedział, że nic tak bardzo go w życiu nie zabolało, jak to, jak usłyszał, jak o nim powiedziano ten starszy pan. Także starsza kobieta jest chyba, no chyba brzmi gorzej jednak, bo już tak nie ma tego takiego wydźwięku mądrości jak w starej babie. Przy starej babie ja czuję tę mądrość. Stara babka jakaś od zaklęć, od ziółek, takie rzeczy. Tu chciałam się właśnie w tej chwili odnieść do tego, co powiedziałam na początku, że usłyszałam w YouTubie kilka takich wywodów o starszych kobietach, starych babach, które utkwiły mi w pamięci. I tu taka youtuberka jest znana, True Beauty się nazywa, nazywają ją Dusią, ona ma chyba 1 000 000 subskrybentów. No, w sumie taka sympatyczna osóbka, nie powiem, ale kilka razy zauważyłam taką zjadliwość u niej, gdy mówiła o starszych kobietach. Na przykład przy McDonaldzie miała takie okropne wydarzenie, że zamówiła, jakiś tam zestaw zamówiła i czekała na ten zestaw i nie chciała odjeżdżać i jakaś starsza kobieta około 50-letnia, jak się okazało, ją otrąbiła. No i ta Dusia później powiedziała, że dla tej okropnej kobiety przygotowała jakieś wyssanie energii, czy coś takiego, że żywi się energią i że ona będzie się źle czuła. Także tu było takie podkreślenie 50-letnia. Również gdy opowiadała o tym, czego zazdrości współczesnej młodzieży, no chatbotów i tego, że ubierają się bez problemów w taniej odzieży używanej, to wtedy powiedziała, że za jej czasów był sklep Terranova. I gdy ona sobie wspomni o takiej marce, to czuje się jak 50-letnia kobieta. Czyli jest to coś złego. Również słyszałam, jak żaliła się na hejt i powiedziała, że ten hejt to głównie się wylewa na nią na Facebooku, bo tam są na Facebooku starsze osoby, które nie ogarniają, starsi ludzie, czyli starszy człowiek, no jest od razu założenie u Dusi, że taki człowiek nie ogarnia. Słyszałam też teraz niedawno, jak jeszcze pokazywała jakieś rzeczy z Action, których by nie kupiła i taką butelkę pokazała, termiczną chyba, z rysunkiem na zewnątrz galaktyki i powiedziała, że to jest straszna pikseloza i to wygląda, jakby jej babcia zrobiła zdjęcie i powiększyła. Czyli wszystko u Dusi prawie, znaczy też nie chcę generalizować, co jest związane ze starszą osobą, to jest schematyczne. Te osoby no, z grubsza nie potrafią nic, ani robić dobrze zdjęć, ani nie potrafią zachować się w McDonaldzie, jak również korzystają tylko ze starych marek sklepowych. Coś jeszcze było niedawno, ale chyba zapomniałam. O, jeszcze słyszałam, taki youtuber jest, on prowadzi wywiady i nie wiem, część osób po nim bardzo jedzie, nie wiem dlaczego, że jest oszustem. On żurnalista się nazywa i się nigdy nie pokazuje. I taki wywiad miał ostatnio z kobietą, lekarką, która ma przychodnię, no taką internetową i tam tylko fajnych lekarzy zatrudnia. No, bardzo, bardzo pozytywna osoba, ta lekarka. No i on ją spytał, jakich pacjentów, w jakim wieku ma, to niezwykle było istotne. Okazało się, że od 20 do 40 lat, do 45 może, że później wolą jednak pacjenci takie tradycyjne wizyty. No i żurnalista się wtedy zaśmiał, ha, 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 no bo przez internet to przecież kabel, przecież prąd może popieścić. Także też takie przesłanie, że osoby powyżej 45 roku życia nie potrafią obsługiwać urządzeń elektronicznych i odbywać wizyt przez internet. No, cóż tu jeszcze? No, było tego trochę. No i jeszcze taki jeden przypadek był. O gustach się nie dyskutuje. Bardzo fajny program prowadzi pani Agnieszka chyba Konieczna. I ona powiedziała w jakimś hotelu we Wrocławiu, bo ona prowadzi takie designerskie, takie o urządzaniu wnętrz, bardzo fajne programy, gdzie przede wszystkim no, swoje projekty pokazuje, ale również oglądamy razem z nią programy telewizyjne, gdzie na przykład Szelągowska występuje i ona ocenia te stylizacje mieszkań. No i była jakaś taka recenzja hotelu we Wrocławiu i powiedziała, że on ma taki bardziej industrialny, nowoczesny wystrój i taki hotel na pewno nie spodobałby się starszym osobom. Także tu mamy jakby kolejną łatkę przypiętą, że starsze osoby to, nie wiem, dywaniki i Ludwik XVI tylko, prawda? W ogóle żadnych nowocześniejszych wnętrz nie lubią. Nowocześniejsze wnętrza mogą im się nie podobać. Jest to oczywiście kilka takich rzeczy, ale to dosłownie z ostatniego tygodnia było i tego jest naprawdę dużo. To jest między wierszami, to jest jedno zdanko gdzieś rzucone, ale to pokazuje, z jaką, nie wiem, niechęcią, nietolerancją osoby takie około 30-letnie, trzydziestokilkuletnie odnoszą się do tych ciut starszych. W ogóle nie biorą pod uwagę tego, że również kiedyś będą starymi babami, starszymi kobietami, starymi dziadami, starszymi facetami. No i nie wiem, jak się będą wtedy czuły z tymi łatkami, no bo to tak to mówią, że to ta karma wraca, nie? Więc tak się może zdarzyć. Jest też takie sformułowanie jak kobieta dojrzała. I powiem, że jest równie okropne i tu najczęściej, znaczy dla mnie, no bo być może dla innych nie brzmi to źle, ale to jest takie jakby zakamuflowanie tej starej baby, kobieta dojrzała i tu najczęściej spotykam się z takim sformułowaniem na kanałach takich beauty i fryzjerskich, zwłaszcza fryzjerskich, że słyszałam, fryzjer powiedział, ty jesteś kobietą dojrzałą, no to do ciebie pasuje to i to.
Tak samo jest jakaś specjalny makijaż jest dla kobiet dojrzałych. No po prostu kobiety dojrzałe to jest jakiś taki wytwór inny dla niektórych tych youtuberów, może nie tylko. No i jeszcze zauważyłam, że te dojrzałe kobiety, tak już użyję tego w cudzysłowie, nie mogą mówić nic o seksie, zwłaszcza o własnym. Własny to w ogóle jest zakazane, lepiej o tym nie mówić, nie uprawiać, nie robić tego. One nie mogą też zakładać krótkich spódnic i nie mogą robić żadnych takich gestów, wykonywać takich seksownych, bo mówią wtedy od razu, że są gesty wyuzdane i że ona, żeby poszła wnuki bawić, a nie tam się wyginać. Nie? I zauważyliśmy, prawda, no tu myślę akurat o Beacie Kozidrak, że jak taka dojrzała artystka coś takiego zrobi, to zaraz ludzie no, przywołują ją do porządku w komentarzach. Co ciekawe, mężczyźni mniej doświadczają takich uwag i nawet nie tak często są nazywani starszymi czy dojrzałymi. Jeśli już, no to po prostu są nazywani starymi dziadami, ale no, pan Raczek chyba rzeczywiście wolałby być tym starym dziadem niż tym starszym człowiekiem czy starszym mężczyzną. Najgorsze chyba jednak ze wszystkiego to jest sformułowanie senior. Senior kojarzy się bardzo źle, to jest najstraszniejsze. Takie protekcjonalne, takie upupiające, takie, że stańmy w kółeczku, złapmy się za ręce i nie wiem, pobawmy się w kółko graniaste. Jak ja przeczytam, że jest coś szczególnie polecane dla seniorów, to ja tego nie kupię za nic w świecie. Po prostu tracą mnie producenci. Także nie wiem, czy jestem aż taka ważna, ale myślę, że takich osób jest więcej, które nie kupują rzeczy przeznaczonych szczególnie dla seniorów. No i będę już kończyć. Nie wiem, po co tak nagrałam to wszystko. Może po to, żeby się dowiedzieć, właśnie nie może po to, szczególnie już tak wymyśliłam po co. Nagrałam to dlatego, że chciałabym wiedzieć, jakie wy macie podejście do starych bab, do starych dziadów, do seniorów, do starszych kobiet, do starszego człowieka. Co w was wzbudzają takie sformułowania i czy w ogóle świat powinien zwracać uwagę na wiek, czy jest to takie istotne. O, to może tyle. Boże, jak ja dużo nagrałam.